Cześć i czołem. Mario Trucker nagrywa dla Miszy Busiarza z rosołem. A kto nie wie, kto to Misza Busiarz, pod spodem jest film. Film. Link! Misza, jest taka sprawa. Poprosiłem szefa, żeby dał mi jakiś dodatkowy napęd do tego traka, ponieważ jak jadę landówką, to zaczynają ślimaki mnie wyprzedzać. Hmm, przepraszam. I szef powiedział: Mario, nie ma sprawy, masz tu dodatkowy napęd, poradzisz sobie, głupi nie jesteś, dasz sobie radę, tylko mówi uważaj, to jest trzy w jednym i poszedł. Ja mówię, jakie trzy w jednym? Ale nie miał czasu mi tłumaczyć. Nie? I ja mówię tak. Taki silnik, no to Misza powiedział, że to jest napęd na tył. Se mówię trzy w jednym, to mówię, może mi tu daje napęd, bo ja mam napęd przecież tu z przodu. Jak palę gumę, to mi się z tyłu em, te... To mi się dym z tyłu idzie, jak palę gumę z, y, na przodzie, nie? No i pojechałem na załadunek. Mam choinki. Choinki idą do Dubaju. I mi powiedzieli na załadunku tak. Proszę nic nie grzebać na panelu, bo tu będzie zero stopni. A ja mówię, aha. Mówię, trzy w jednym, to ona może coś innego jeszcze robi, nie? Mówię, napęd na tył, troszkę napęd przenosi na przód. Mówię, nie będę wnikał, co to jest to trzy. I słuchaj, Misza, wszedłem sobie tam i tam jest taki, taki liczniczek. I oni chcieli mnie zrobić w jajo i zrobili zero zero zero. Ja mówię, aha, czyli nie napędza mi tyłu, jak jest zero zero zero. Oni wcześniej mówili, że te choinki, że do Dubaju, że, yy, że muszą trzy tygodnie jechać, żeby tam coś było z temperaturą czy coś. A ja mówię, aha, zero zero zero, a ja ustawiłem sobie tam na kreseczka sto. I mówię, na pewno teraz <laughs> będę miał napęd przenoszony na tył. Także Misza, będziemy to sprawdzać, a jeżeli mi nie wyjdzie, to mam do ciebie prośbę. Prosiłbym, żebyś nagrał jakiś film instruktażowy, jak się dokładnie przenosi napęd na środek i na tył. Teraz lecimy, mam ustawione kreseczka sto, czyli sto kilometrów na godzinę, a nie kreseczka zero zero zero. A poza tym oni do mnie mówią, że to jest lodówka. Ja mówię, jaka to jest lodówka, jak nie ma drzwi? Przecież w lodówce są drzwi. W każdych lodówkach są drzwi, nie? Dobra, na tym będę kończył, bo muszę, muszę jechać zawieźć choinki. Strzałeczka, żółwik.